Pojechałem na trzy tygodnie do Tajlandii. Moim celem było złowić jak najwięcej gatunków ryb w różnych miejscach. Na pierwszy ogień wybrałem tutejszą komercję. Woda, na której pływały prawdziwe bestie, a my od podstaw uczyliśmy się, jak je złowić. Walka z tymi rybami to był istny hardcore, a to wszystko przeszło nasze oczekiwania. A to był dopiero początek, bo ryb było tylko więcej, a ich rozmiar szedł w górę. Zwieńczyliśmy to rybą ważącą prawie siedemdziesiąt kilogramów i wieloma rzadkimi, a nawet niebezpiecznymi gatunkami. Ale jak tam w ogóle trafiliśmy i od czego zaczęliśmy, tego dowiesz się w tym filmie.
Zobaczcie, jakie tutaj pływają ryby. Słuchajcie, udało się zrobić rezerwację i będziemy właśnie jutro zaczynać o pierwszej. Okazało się, że jest tu naprawdę dużo sporych ryb, więc nie mogę się doczekać, aż jutro tutaj wpadniemy i może uda nam się też jakąś bestię wyłowić.
Gdy tylko wybiła siódma, ruszyłem Uberem nad wodę. Zajęło mi to jakieś dziesięć minut.
Jestem już, słuchajcie, nad wodą, czekam na Tomka. Umówiłem się tutaj z panem, którego wczoraj widzieliście na zdjęciu. No jest niesamowicie, nie? Naprawdę przygotowana perfekcyjnie pod duże ryby. Zapytałem tego pana właśnie, jaka jest gwarancja na złowienie ryby. Powiedział, że tysiąc procent. Jak nie złowisz ryby tutaj, to dostajesz rezerwację na kolejny dzień, żeby jakby, wiecie, zrekompensować się. W Polsce też tak powinno być. Nie mogę się doczekać. Widzę, jakie klocki się tu spławiają. Naprawdę są tu duże ryby.
Woda wyglądała bajecznie, miała piękny turkusowy kolor i cały czas było widać spławy ogromnych ryb. Przed wejściem były też karpie koi, a tak wyglądały standardowe stanowiska na tej wodzie. Takich stanowisk było około siedem, ale można było też łowić z domków na wynajem, gdzie normalnie można też spać.
Wiecie, co mnie jeszcze jedynie zastanawia? Że ta woda jest piękna, turkusowa woda, kolor jest perfekcyjny. Ale oprócz tego, że tutaj za mną są stanowiska wędkarskie, to tam z tyłu są normalne domki na wynajem i widać, że można się normalnie z nich kąpać, ale słuchajcie, tu pływają ryby, które ważą około dwieście kilogramów, jakby jest trochę strach pływać, że jakaś arapaima może cię e, dziabnąć. Nie no, trochę wiadomo, przesadzam, takie ryby cię nie dziabną, ale no dla niektórych mogłoby być to ciężkie, żeby się przełamać i wejść do takiej wody, mając świadomość, co tutaj pływa, nie?
W międzyczasie dojechał do mnie Tomek, z którym miałem łowić też tego dnia. Zaoferowano nam również przejażdżkę wokół łowiska, żeby też nam wszystko pokazać i byśmy mogli ładnie wszystko ograć.
My zaczynamy, co?
Jedziemy, słuchajcie, na przejażdżkę dookoła e, łowiska, żeby zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Już wiemy, że będziemy łowić naprzeciwko siebie, więc robimy małe zawody z Tomkiem.
No ale to nie będą sprawiedliwe zawody.
Nie będą.
Tutaj kolega influencer wędkarski dostał trzecią wędkę.
<laughs>
Yy, tak, dostałem dodatkową wędkę za to, że jestem influencerem.
W tych dziurach.
Zaraz się wykoleimy do wody. Mamy gajda. Ja mam gajda i Tomek ma gajda, więc oni będą nas nagrywać i z tego potem zrobimy właśnie e, całą jakby zlepkę ryb, które uda nam się złowić.
Co, co ja mam więcej mówić? Będziemy łowić jedną wędką na pelet, drugą wędką będziemy łowić na albo kurczaka, albo jakąś inną przynętę, taką bardziej mięsną.
Na drapieżnika, nie?
Na drapieżnika mamy rzucać na peletową wędkę na sam środek wody najlepiej. No i jedyne w sumie, co jest ciężkie w tym łowieniu, no to, że mamy trzymać mniej więcej się jednego miejsca cały czas na tej pierwszej wędce. Tak to myślę, że to łowienie nie wymaga za dużo używania mózgu.
Ten.
Yeah, swimming pool.
Yeah, tu jest nawet basen przy łowisku. Można się wykąpać, jak za duże rybsko cię przetyra.
Are you
Yeah.
we have an eight before Up style.
Nie zrozumiałem nic, ale buja.
Po oglądnięciu łowiska zostało nam jeszcze trochę czasu, więc postanowiliśmy, że rozegramy małą partyjkę w bilarda. Chcieliśmy też tym rozpocząć jakąś małą konkurencję między nami, ale nie czuliśmy takiej potrzeby, po prostu chcieliśmy złowić jakąś rybę. I po jakichś dziesięciu minutach przywieźli nam wędki, więc poszliśmy pooglądać, na co łowi się tutaj takie wielkie ryby.
Widzę, że tutaj czekają już wędeczki. Z tego co widzę, to chyba moje, bo są trzy sztuki. Zobaczcie, normalny zestaw jakby karpiowy, powiedzmy. Ciężarek, bardzo gruby z plecionki letkor i haczyk, ale nie jakiś ogromny. Powiedzmy, że taki jak u nas, taka czwórka, szóstka. Tutaj sprężynka na zanętę i pelet. To wydaje mi się, że jest na karpia, ale też te przypony takie jak sprzed dwudziestu lat. O kurde, patrzcie ile chickena. No wygląda to nieźle, towaru jest sporo do nęcenia. Nie wiem, czy ja będę ten pelet robił z niego jakieś P V-ki, czy, czy co, jak będę nęcić tym. Ale na pewno jakoś dam radę. Wędki też ciekawie wyglądają, zobaczcie na ten dolnik. Jakby do czego jest ten dolnik? Ty! Może do tego, że...
Do między nogi chyba go zapierasz, stary, żeby ci wędka nie uciekła, nie?
A, że zapiera między nogi i pompuje.
<laughs>
Zapiera między nogi i pompuje. Madziaba na drugą nogę.
A, no jeszcze tak wyglądały kołowrotki. A w taki sposób ziomek przewoził mi cały sprzęt na stanowisko, który też był moim guide'em.
Słuchajcie, jesteśmy w takim miejscu, gdzie oprócz łowienia możecie też wynająć właśnie takie domki. One tu mają wszystko, jest łóżeczko, jest naprawdę duża plazma, do tego z łazieneczka. Jeszcze tutaj nie byłem nawet, ale bardzo duży prysznic. Naprawdę fajnie to wygląda. No nie kosztuje to dużo, a przy okazji w zestawie możecie sobie wziąć razem też z jakimiś tripami, jak jesteście z dziewczyną na przykład na oglądanie słoni, jakieś tam dwadzieścia tysięcy batów, macie taki pakiet, w którym właśnie i dziewczyna pozwiedza, a wy połowicie. Ja akurat właśnie będę w tym domku z klimatyzacją, więc mega się jaram, bo na zewnątrz jest mega upał. Prawdopodobnie będziemy mieli też tutaj sygnalizatory, więc wszystko jest dopięte na, na ostatnią kokardkę. Na razie mamy ma- małe problemy, bo tutaj gajdowie się trochę pomieszali, nie wiadomo o co chodzi. Czekamy na menadżera, aż przyjdzie nam powiedzieć, co jest pięć. Słuchajcie, z tej całej plątaniny wyszło chyba najlepsze, co mogło wyjść, bo będziemy na jednym stanowisku z Tomkiem, więc łowimy sobie jakby na dwóch miejscach. No tutaj gajdowie robią nam wędki, nowe zestawy na świeżo.
Ziomek po prostu zawiązał plecionkę do krętlika, a na końcu zawiązał haczyk z małym włosem i w zasadzie tyle. Do tego taki ciężarek sześćdziesiąt gram, a pelet dosyć mocno namoczył po to, żeby robić z niego kulę, ale też nabijać go do sprężyny typowo na karpia.
Tomek już się nasmarował kremem.
I patrz, wychodzi słońce, widzisz?
<laughs> I zobaczcie, słuchajcie, jak wygląda ten zestaw, nie? Zobaczcie, co tutaj jest. To jest na Predatora.
No to był zestaw na drapieżnika. Mówiono nam też, żeby rzucać blisko brzegu, bo ponoć tam było ich największe skupisko.
Słuchajcie, pierwsza wędka na bliskim dystansie.
Może troszkę nawet za blisko, ale zobaczymy. Tak ja celowałem na te bąbelki, rzuciłem tak z metr przed nimi.
Będą tu pod nogi.
Ja z tym chyba przesadziłem. A karpiówkę miałem tylko jedną i posłałem ją troszkę dalej niż tę na drapieżnika. Już podczas napinania zestawu czułem, że coś siedzi przy zestawie i się nim bawi. A delikatne brania zaczęły się dosłownie po chwili, kiedy tylko położyliśmy wędki na rodpodzie. I kiedy tak nagrywałem dla was wędki, żeby ująć je w takiej ładnej scenerii. Potem zacząłem nagrywać wędki Tomka, wtedy jedna moja wędka pojechała.
Mieliśmy już, już z Tomkiem e, brania jakieś puste. Tomek nawet miał teraz dwa pod rząd. Jakieś jedno mocniejsze szarpnięcie i drugie na drugiej wędce na Predatora. No śmieszne to jest. Oni tutaj mówią, że to jest normalne, że one jakby potrafią wyciągnąć nawet, nie wiem, parę metrów żyłki i puścić i to nie jest branie. To jest, znaczy to jest branie, ale to nie jest wcięta ryba. I no ja zaciąłem tak pier pierwsze branie i mu powiedział, że za szybko. Powiedział, że musi jechać, nie? No jak musi jechać, to musi jechać. Będziemy czekać na takie branie, aczkolwiek no dziwne to jest. Pierwszy raz z czymś takim się spotkałem.
E, z tym, że kilka metrów żyłki to przesadziłeś, kurwa.
No może z metr.
No.
Mam nadzieję, że uda się nagrać jakąś fajną rolkę.
No i pojechało.
No.
W końcu, słuchajcie, już myślałem, że nic nie złowimy.
Ryba wzięła na kurczaka, więc spodziewałem się jakiegoś drapieżnika. Okazało się, że jest to paku, największy gatunek z rodziny piraniowatych.
Nice, karpia.
Wskakuj, wskakuj do wody. Maleńki.
Oh, I'm going to water, yeah? Mamy pierwszego karpia z Tajlandii, mega się cieszę. Bardzo ładna rybka.
Nie dosyć, że obok było drugie branie, to ja myślałem, że mam karpia, a to była jakaś ogromna pirania.
U Tomka było mocne branie, ale przez chwilę chyba była ryba i dosłownie puściła, nie?
Po tym Tomek stwierdził, że poprosi o swingery i to był chyba nasz największy błąd.
Jest tak, że słuchajcie, odkąd założyliśmy hangery, to gra orkiestra praktycznie na każdej wędce. Raz tu, raz tu i tak na zmianę dosłownie. O, tutaj orkiestra i może teraz zagra tam.
No może wtedy nie zagrało, ale po chwili była taka orkiestra, że głowa mała.
Jest klocek? Tomasz ma rybkę, całkiem ładne branie. Alligator?
See you later.
See you later, alligator. Wow! Wow! Is good fish? Nice! Żółwik, Tomasz. Tomek złapał ponoć bardzo rzadką, taką zajebistą rybę stąd i pan ma normalnie po niej mnóstwo blizn na dłoni, po ugryzieniach.
Pokażemy to chyba, nie? Zaraz.
No ta, zaraz pokażemy wam te blizny, ale rybę też wam pokażemy.
Pokaż w ogóle, jak ona wygląda.
Chociaż nie wiem, czy Tomek będzie mógł ją w ogóle podnieść, bo wygląda...
Yeah, yeah, yeah.
<laughs> This is so dangerous.
Szczerze przestraszyłem się, że ugryzie mnie w nogę.
See, see you later, alligator, yeah.
Wow. I to jest, słuchajcie, właśnie przez tą rybę, nie? Także może lepiej, że Tomek jej nie wziął. <laughs> Jakby go wpie...
Ja mu się, ja mu się nie dziwię, że on się tak bał, jak ją trzymał, nie?
Ja się bałem, że jak ona wyskoczyła prosto na mnie, że mnie <laughs> pisiorem ugryzie. <laughs> Jak szczupak.
Tomkowi pozostało zarzucić wędkę na nowo i czekać na jeszcze większą rybę.
Nie udało mi się nagrać ani mojego, ani Tomka brania, bo to są takie wystrzały, to słuchajcie, taka torpeda, to po prostu jedzie i już wiemy, że trzeba to jak najszybciej zaciąć, bo parę pustych brań mieliśmy. Brań mieliśmy w ciul.
Właśnie po tym jedna z moich wędek zagrała.
Hey, he's so strong, man. I have, I have, I have fifty kilo fish. Oh shit. Shit, man. Yes. No. Yeah. Let's go.
Żółwik, ej.
Thank you, man. Thank you.
Szczerze, ta ryba to było moje największe marzenie na ten wyjazd. Nie sądziłem tylko, że są tak silne i że zaczną robić takie rzeczy. Ale to nie miało wtedy znaczenia, bo miałem pierwszego karpia syjamskiego w życiu. Ich struktura ciała i mięśni całkowicie różniła się od naszych karpi w polskich wodach. Przez te nagłe zrywy niestety zalał się troszkę mikrofon, ale uwierzcie mi, że byłem przeszczęśliwy. Ale właśnie wtedy moja druga wędka pojechała, a tam siedziała zdecydowanie większa ryba. Prezentuję wam mój nowy rekord, czterdziestokilowy karp syjamski.
To jest lampucera.
Samo jego utrzymanie na rękach zapewniło mi niezłą siłownię na tamten moment. Po prostu wyrwał mi się z rąk.
Ale mnie przetyrało. Te trzy rybki już padły. Pan mówił, że ta może mie- mogła mieć nawet około czterdziestu kilo. Tomek w trakcie jak holowałem miał branie i ryba normalnie złamała haczyk. Gość mówił, że to mogła być, że to był mój, mógł być naprawdę kloc, a ja mam, patrzcie, uszkodzony biceps przez tego karpia syjamskiego. Tak mi dał w kość, serio, tak mnie uderzył w biceps, że stary normalnie mi mięsień rozkwasił, nie?
Ale będzie siniaka, kurwa. Patrzcie. Very big fish, jest?
Yeah, ninety kilo.
dziewięćdziesiąt kilo?
Yeah.
dziewięćdziesiąt kilo?
Yeah.
On powiedział, że dziewięćdziesiąt kilo mogła mieć ta ryba.
W końcu i też Tomek zaczepił karpia syjamskiego, ale nie chciał z nim nagrania, zrobiłem mu jedynie fotkę. Myślę, że najlepszą zabawą w tym wszystkim był po prostu hol, który był ciężki, ale mimo wszystko też techniczny. Po tym musieliśmy zarzucić wędki na nowo, ale już nie nadrabialiśmy, bo cały czas były brania. W końcu trafiła mi się kolejna ryba, a ja już nie miałem siły tego holować.
Wiesz, o co chodzi? Że idzie powoli, po czym nagle tak bije głową mocno.
To może być karp syjamski.
W trakcie mojego holu jakiś karp syjamski dosłownie pobierał sobie pokarm z powierzchni. A ja też miałem karpia, prawdopodobnie jego brata. Może chciał odwrócić moją uwagę, żebym dał mu więcej luzu i spowodował spinkę. Nie no, z tym to akurat przesadziłem, ale miałem kolejną rybę, aczkolwiek ta była najmniejsza. Czasem nasz guide służył nam jako żywa waga, po prostu brał rybę do rąk i oceniał jej wagę.
pięćdziesiąt?
Spójrzcie na moją minę, ja już po prostu nie wiedziałem, jak złapać tego karpia, żeby się nie rzucał.
I dziabnął Tomka w nogę.
O kurwa, w nogę mi wjechał.
Potem stało się coś niesamowitego. Moja wędka znowu pojechała, ale nie miałem już siły holować, więc poprosiłem Tomka, żeby wyholował tą rybę za mnie. Od początku było widać, że jest to ryba wagi ciężkiej i to raczej tej cięższej z tych cięższych.
Tomek musi ją pompować, ale jest kawał kloca na kiju, nie? Ja po prostu nie widziałem takiego ugięcia. Ta wędka pracuje jak ultralight, słuchajcie, a to jest chyba siedem L B.
Wędka pięknie pracowała, a z kołowrotka cały czas odwijało żyłkę. Wydawało się, że ciągniemy worek ziemniaków, który tylko opada na dno i się podnosi i tak w kółko. Ale w końcu ujrzeliśmy tą bestię i nie mogliśmy uwierzyć własnym oczom, bo jest to jedna z rzadszych ryb na tym łowisku. Nasz guide powiedział, że może ona ważyć nawet siedemdziesiąt kilo. No ja nawet nie miałem w planach złowić takiego potwora. Choć była to w zasadzie bardziej ryba Tomka, to zawsze będę czuł, że to nasza wspólna zdobycz.
To mamy, słuchajcie, jedną dużą rybę, parę karpi syjamskich, jakieś unikatowe, kurwa, niszczuki, krokodyle. Wszystko dzisiaj połowiliśmy, nie? Już jesteśmy nawet zmęczeni tym holowaniem.
Też trzeba coś takiego powiedzieć, ale kałabanga dzisiaj, co?
Kałabanga.
Kałabanga.
Po wypuszczeniu tej ryby, kiedy tak staliśmy nad wędkami Tomka, guide powiedział, że tam już jest jakaś ryba.
No, no, this fish? Yeah, masz rybę.
No i był tam kolejny alligator fish. Paradoksalnie jest to również bardzo rzadka i egzotyczna ryba w tej wodzie. Jednocześnie też niebezpieczna. Po tym Tomek dołowił jeszcze szybko takiego suma. Ja już miałem do czynienia z tym gatunkiem, zobaczycie to w kolejnych filmach z Tajlandii. Chociaż jego akurat był nieco większy.
Jaki on jest szeroki jest ten, a jaki chudziutki, nie?
Ta, no, śmieszne to jest. A tu branie na tej wędce.
To weź go do... Ej, dotknij go, on w ogóle nie ma śluzu, dotknij go.
A wiem, bo ja go stary, ja jej łapałem. Gadaliśmy z chłopakami tutaj, że e, no złapaliśmy dzisiaj dwa gatunki. Wow! Tomek ma branie.
Gdzie jechać?
No, tak czy siak, gadaliśmy z chłopakami, że złowiliśmy dzisiaj dwa gatunki, które są mega, mega rzadkie tutaj na wodzie i są takimi...
Alligator też jest ponoć bardzo rzadki.
Alligator, kro-, krokodilo, bombardilo jest ponoć jeden z, jednym z najrzadszych tutaj gatunków, także mega zajebiście. Pokażę wam kartkę dzisiaj e, moją i Tomka z gatunkami, bo dali nam takie i zaznaczaliśmy, ile złapaliśmy ryb i jakiego gatunku. To jest moja kartka, pięć karpi syjamskich, jakiś tambakui i piara catfish. Tomek złapał dwa alligator, krokodilo, syjamskiego karpia, takiego catfisha, którego ja wczoraj też łowiłem na osobnym odcinku, to zobaczycie. I pajara też catfish, no to taki nasz wspólny fish w sumie.
A ja dosłownie przed wyjazdem trafiłem kolejną bardzo rzadką rybę.
To wygląda jak leszcz, jest bardzo spokojny, też jak leszcz. No ale fajnie, bo pierwsza rybka taka, oni mówią, że jest bardzo rzadki gatunek, więc się cieszę tym bardziej.
Ale patrzcie w ogóle, jaka ona jest szeroka w tą stronę, króciutka i jaka wąska.
Yeah.
I ona ma zęby normalnie, nie?
No jak leszcz. Co?
No.
Słuchajcie, właśnie zakończyliśmy łowienie, jest godzina osiemnasta, robi się powoli zachodzik słońca. No i co, fajnie było tak naprawdę, nie?
No tro, troszkę połapaliśmy generalnie.
Tak.
Zabierzemy do Polski parę nowych doświadczeń, gatunków ryb, no tam takich nie złowimy, więc fajnie, że się udało.
Już powstał plan w sumie, żeby złapać wszystkie gatunki ryb, nie? Tak jak widzieliście na rozpisce.
Tak, jest ich tutaj chyba ponad trzydzieści, a my i tak złapaliśmy parę rzadkich. Plus tam właśnie gdzie byliśmy i na całej długości są domki, które można rezerwować na noc, więc to jest mega szansa, żebyśmy w przyszłym roku się lepiej przygotowali. Myślę, że Tomasz dzisiaj naciągnął trochę bicepsa przy holu. Widzimy się, słuchajcie, przy następnych odcinkach, może z Tajlandii, może przetestujemy więcej łowisk, jak będzie okazja, może w Bangkoku nawet.
Może w Bangkoku.
Jo.
E, tam by było mocne łowisko. Ale szczerze bardzo to łowisko jest jakościowe. Czuć tutaj, że guide też ogarniał. Ten twój guide generalnie był <laughs> mistrzem, nie?
Znał to łowisko jak własną matkę. Trzymajcie się, widzimy się w następnych filmach. Pozdro.